Klub Inteligencji Katolickiej w Częstochowie w latach 1980-2011 to tytuł monografii, która ukazała się w serii Biblioteki Niedzieli. Autorami publikacji są Adam Banaszkiewicz i Barbara Popiołek. Książka jest pierwszą monografią przybliżającą historię i opisującą działalność KIK-u częstochowskiego.
No, ta książka powstała głównie po to, żeby to wszystko, co pamiętamy jeszcze z historii 30-letniej klubu, żeby uwiecznić, żeby pokazać tam ludzi, pokazać zdarzenia, stąd bogate kalendarium, stąd informacja o wszystkich członkach, o członkach zmarłych, których już jest ponad 130. Łącznie przez klub przewinęło się około 450 osób, nawet ponad przez te 30 lat jego istnienia. Chcieliśmy, żeby to wraz z nami nie zginęło, stąd pomysł Basi Popiołek i mój, żeby to wszystko uwiecznić.
I cieszę się bardzo, że się ukazała ta książka, że redakcja Niedzieli tak pięknie wydała tę książkę, dlatego że moim osobiście takim celem było, żeby zostawić w pamięci wielką, ogromną pracę członków klubu. No, oczywiście na czele z pasterzami, bo przecież wsparcie mieliśmy od arcybiskupa Stanisława Nowaka, a przedtem jeszcze biskupa Stefana Bareły. No, ofiarnie pracowali dla naszego KIK-u i wspierali nas kapelani naszego klubu, ksiądz Infułat Ireneusz Skubiś, ksiądz Ludwik Warzybok, a teraz od 2010 roku ksiądz Mariusz Frukacz. Byli wspaniali prezesi, mieliśmy szczęście do dobrych prezesów i byli aktywni członkowie. Ci ludzie wszyscy, w zasadzie oni są autorami tej książki. To oni swoimi czynami, działaniem swoim zapisali strony tej książki. A my z panem Adamem po prostu pozbieraliśmy w rozdziały, spięliśmy w klamry.
Klub Inteligencji Katolickiej w Częstochowie został powołany w 1980 roku. Inicjatorem jego powstania był ksiądz Ireneusz Skubiś, redaktor naczelny Tygodnika Katolickiego Niedziela, wówczas duszpasterz akademicki. Promocja książki odbyła się 27 stycznia w auli redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela. W spotkaniu promocyjnym wzięli udział m.in. arcybiskup Stanisław Nowak i arcybiskup Wacław Depo, nowy metropolita częstochowski.
Bardzo się cieszę, że mogę wejść dzisiaj w dzieło tej pracy i pana Adama, i pani Barbary, które podsumowują pewien etap. Ale tak jak ksiądz arcybiskup powiedział, my idziemy dalej. Chciejmy iść również w głąb tej wielkiej pracy, która tutaj już została wykonana, tego wielkiego trudu. I tak powiem w duchu błogosławionego Jana Pawła II.
Wiara i rozum są komplementarne wobec siebie, jako sposób rozpoznawania prawdy o Bogu, o nas samych i o świecie. I właśnie zadaniem KIK-u i każdego takiego stowarzyszenia jest dawanie świadectwa wbrew opinii tamtych czasów i lat 50. i tych 80. stanu wojennego, że wiara jest sprzeczna z rozumem, że jest daleka od rozumu. Racjonalność wiary jest naszą siłą, bo Bóg nam dał rozum i serce. I dlatego dziękuję za to, że mogę być z wami, wejść w waszą pracę, w wasz wysiłek. I będę prosił o pomnożenie łaski Bożej nad nami.
Jest to książka na pewno wspomnieniowa, przynajmniej dla autorów, ale z tego, co słyszę, również dla niektórych naszych kolegów. Dla nich jest to ważne, żeby tam się znaleźć, żeby przypomnieć sobie wiele osób, które już nie żyją, a które były kimś bardzo ważnym, nie tylko dla klubu, ale również dla Częstochowy. Więc myślę, że jest to książka ważna głównie dla członków, ale będzie również interesująca, sądzę, dla tych, którzy interesują się generalnie sprawą Kościoła, sprawą organizacji kościelnych, a kluby do takich należą.
W tej książce jest całe bogactwo poczynań, zdarzeń, jakie klub podejmował. I myślę, że to może być też taka lekcja dobra dla młodzieży, co można i jak można po prostu działać.
Książka Adama Banaszkiewicza i Barbary Popiołek o Klubie Inteligencji Katolickiej w Częstochowie jest wielkim świadectwem tego, co było przez 30 lat. Jest to świadectwo ważne, świadectwo źródłowe i takich świadectw bardzo potrzeba, szczególnie Częstochowie, bo Częstochowa jest jakby nie zaniedbana w jakimś sensie pod tym względem, a praca, tak bardzo znakomita praca pana Banaszkiewicza i pani Popiołek jest pracą pogłębioną, przypomina i wielkie dzieje Klubu Inteligencji Katolickiej, przypomina ludzi, osoby, są tam wspomnienia, są tam świadectwa, przypomnienia. Jest ogromny materiał zdjęciowy, który jest bardzo ważnym także dokumentem dla dziejów miasta. To jest sprawa dziejów i z jednej strony diecezji częstochowskiej, ale to także sprawa miasta, bo Klub Inteligencji Katolickiej to także dzieje kultury, kultury regionalnej i kultury, która wytwarzała się w bardzo trudnych czasach, także w czasach reżimu komunistycznego, a potem w czasach nowych i jest to odzwierciedlenie tego, co było ważne i piękne.
Książka przybliża działalność Klubu Inteligencji Katolickiej od jego założenia w 1980 roku aż do 2011 roku. Ważną część publikacji stanowi bogate archiwum fotograficzne. Książka Klub Inteligencji Katolickiej w Częstochowie w latach 1980-2011 jest dostępna w redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela.